Już za moment koniec roku. Miejmy nadzieję, że pożegnamy wszystkie okropności, które nas w dwa tysiące dwudziestym spotkały. Ale bezpowrotnie pożegnamy też przysługujące nam na ten rok limity wpłat na I K E i I K Z E. To ostatni dzwonek, aby za mijający rok zapłacić mniejszy podatek. Jak to zrobić? Zaraz wszystko będzie jasne. Koniec roku to pora na podsumowania, postanowienia wobec nadchodzącego, ale i również widmo rozliczenia podatkowego za ciężko zarobione przez nas pieniądze przez ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. I jeśli nie lubisz swojej krwawicy oddawać w zbyt dużej ilości do urzędu skarbowego, to istnieje kilka sposobów, aby część zarobków zachować w swojej kieszeni. Jeśli śledzisz nasz kanał, to mogłeś wpaść na mój ostatni film, w którym opowiadałem, e, o indywidualnych kontach emerytalnych. Jeśli go przegapiłeś, to zachęcam do nadrobienia zaległości, a przy okazji do zostawienia subskrypcji, aby zawsze być na bieżąco. Przejdźmy jednak do rzeczy. Na swoje I K E możesz co roku przelewać określoną ilość pieniędzy. W dwa tysiące dwudziestym roku jest to dokładnie piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Oczywiście możesz zrobić wpłatę mniejszą. Nikt nie zmusi cię do wykorzystywania całego tego limitu. Kluczowe są tu jednak słowa co roku. Mówimy o latach kalendarzowych, więc nieważne, czy I K E założyłeś w styczniu czy w grudniu, i tak przysługuje ci taki sam roczny limit wpłat. I jeśli jeszcze I K E nie masz, to już za kilkanaście dni limit ten bezpowrotnie ci przepadnie. Dlaczego warto to przemyśleć? Bo I K E działa jako takie opakowanie dla naszego ulubionego sposobu oszczędzania. Wpłacaną w ramach indywidualnego konta emerytalnego kwotę możemy zaparkować na lokacie, kupić za nią akcje, obligacje czy E T F-y. Czyli to wszystko, co pewnie już i tak robisz, skoro trafiłeś na kanał o tematyce finansowej. A jeśli nie robisz, to powinieneś zacząć. Przewaga I K E jest jednak taka, że w ramach jego cały wypracowany zysk zostaje u nas. Od zysków z lokaty nikt nie utnie nam dziewiętnaście procent, a za sprzedane z zyskiem akcje nie będziemy musieli kosztownie spowiadać się w rozliczeniu P I T. Haczykiem oczywiście jest limit wpłat. Jeśli więc chcesz zainwestować w akcje powiedzmy trzydzieści tysięcy, to możesz założyć I K E jeszcze dziś, wpłacić całą przysługującą Ci w dwa tysiące dwudziestym kwotę, czyli wspomniane piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych, a resztę, w ramach limitów oczywiście, dopłacić na przykład już za kilkanaście dni w styczniu. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będziesz mógł na swoje indywidualne konto emerytalne przelać dokładnie piętnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Szczęśliwa liczba. I K E najlepiej sprawdzi się, kiedy po nasze oszczędności sięgniemy po skończeniu sześćdziesiątego roku życia lub nabyciu uprawnień emerytalnych i ukończeniu pięćdziesiątego piątego roku życia. A jeśli chcielibyśmy korzyści poczuć trochę szybciej, to warto rozważyć I K Z E, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Tu, podobnie jak w I K E, co roku możemy wpłacić jedynie określoną kwotę. Do końca dwa tysiące dwudziestego jest to sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote, i czterdzieści groszy. Sporo mniej niż na I K E, ale i zasady działania również trochę się różnią. Omówię je na razie pokrótce, bo I K Z E poświęcimy pewnie jeszcze kilka spotkań. W dużym skrócie, dzięki temu produktowi możemy obniżyć kwotę podatku, który co roku z bólem serca musimy rozliczyć w deklaracji P I T. Namacalną korzyść otrzymujemy więc bardzo szybko, bo już przy corocznym rozliczeniu podatku. To, ile dokładnie zyskasz, zależy od tego, w którym progu podatkowym się znajdujesz. Jeśli na przykład zarabiasz sześć tysięcy miesięcznie, to w rok zbierzesz siedemdziesiąt dwa tysiące. Od tego musiałbyś oddać siedemnaście procent, czyli jedenaście tysięcy siedemset piętnaście złotych w podatku. Jeśli jednak na I K Z E wpłaciłeś kwotę równą tegorocznemu limitowi, czyli sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote, to twój podatek zmniejszy się aż o tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych. Nadmienić też warto, że tej kwoty z I K Z E nikt nam przecież nie odbiera, a więc zarówno wilk syty, jak i owca cała. Podatek zapłacony, a oszczędności dalej są w naszej kieszeni. Tak jak wspominałem, dokładniej I K Z E prześwietlimy już niebawem, więc koniecznie bądź na bieżąco z naszymi materiałami. Podsumowując, nieposiadanie I K E i I K Z E to wyrzucanie pieniędzy w błoto. Do końca roku na I K Z E możemy wpłacić sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote, a na I K E piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Jeśli nie chcesz, aby te limity bezpowrotnie Ci uciekły, zapoznaj się z ofertą banków i funduszy inwestycyjnych, które oferują I K E i I K Z E. To, ile czasu będziesz musiał poświęcić na założenie I K E albo I K Z E, zależy od tego, gdzie będziesz o nie wnioskował. Najbezpieczniej zrobić to w banku, w którym już masz otwarte jakieś konto. Wypełniasz wtedy specjalny formularz i w zasadzie praktycznie od ręki takie konto pewnie otworzysz, ale lepiej upewnić się to do tego w swoim banku. Dłużej może to potrwać na przykład w jakimś T F I, w którym jeszcze nie masz żadnych produktów, więc będziesz nowym klientem. Zależnie od instytucji różnie może wyglądać proces weryfikacji Twoich danych. Może na przykład potrzebny być przelew aktywacyjny, który wysłany z innego banku może dotrzeć na miejsce dopiero następnego dnia roboczego. Jeśli chodzi zaś o zasilenie tego konta, to jeśli I K E masz założone w tym samym banku, w którym prowadzisz rachunek, to przelew taki powinien od razu się zaksięgować. Jeśli wysyłasz go z innego banku, to musisz dać mu przynajmniej dzień roboczy. Dlatego nie odkładaj tego na ostatnią chwilę. Procedurę zakładania konta zacznij najlepiej już dziś. Oczywiście po uprzednim zapoznaniu się z ofertą i jej szczegółami, ale raczej nie polecałbym zwlekania z tym do trzydziestego. Równie gorąco, a wręcz jeszcze goręcej zachęcam do zapoznania się z asortymentem dostępnym w naszym sklepie. Oprócz tego, że dostarczamy Wam treści wideo, to wydajemy również drukowany magazyn Inwestor, em, nad treścią którego pracuje cały sztab finansowych specjalistów. Najnowszy numer to między innymi analizy tego, co wydarzyło się na rynkach w temacie gamingu, e, czyli temat dość na czasie. W magazyn zaopatrzyć się można w salonach prasowych Empik, ale na naszej stronie, e, możecie zrobić to trochę taniej, na przykład za pomocą prenumeraty. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić.
F X M A G łamane na sklep, tutaj wchodzimy, tu możemy zaopatrzyć się w każdy pojedynczy numer, który do tej pory wyszedł, czy to w wersji drukowanej, czy to w wersji cyfrowej, ale ze swojej strony bardziej polecam prenumeratę, bo wtedy raz na kwartał odwiedza Was listonosz z magazynem w wersji oczywiście drukowanej, takiej papierowej, którą można sobie do łapy wziąć. Prenumerata sama z siebie już jest tańsza, ale jeżeli dodamy sobie ją do koszyka i zastosujemy kod emerytura, to ta cena będzie jeszcze bardziej atrakcyjna, bo za prenumeratę roczną zapłacimy zaledwie niecałe osiemdziesiąt złotych. Do tego do końca roku albo do wyczerpania zapasów dorzucimy Wam e-booka, czy istnieją bezpieczne przystanie oraz, y, nagrania z webinarów. Oprócz tego oczywiście Akademia Inwestora to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. W ramach tejże Akademii będziecie mieli przez, em, najbliższy czas dostęp do aż pięćdziesięciu dwóch lekcji. Mówię przez najbliższy czas, bo te lekcje cały czas na bieżąco tworzymy, one się pojawiają. W ramach każdej lekcji macie ponadgodzinny materiał, do tego artykuł pisany, do tego test wiedzy, który możecie sobie rozwiązać, żeby sprawdzić to, jak uważnie słuchaliście, e, naszych lekcji. Jeżeli nie jesteście pewni, czy Akademia jest dla Was, a zapewniam, że jest, napiszcie do nas, udzielimy Wam takiego próbnego dostępu, żebyście mogli sobie to wszystko sprawdzić. Trzymam za Was kciuki, żeby w nowym roku, e, wszystko było dobrze, e, żebyście nie stracili tegorocznych limitów wpłat na I K E i I K Z E. E, Jeżeli już macie I K E i I K Z E, to super, jeżeli jeszcze nie macie, macie jeszcze dosłownie parę dni na to, żeby to poprawić. Dzięki bardzo, widzimy się już niedługo. Na razie, cześć!